Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Michał, jest jedna osoba, której nie dzierżę w branży gier, a jest to właśnie Neil Druckmann, a właściwie nie on jako osoba, a raczej jego twórczość, bo to właśnie ona strasznie nie przypada mi do gustu. Dlatego zrozumiecie mnie, kiedy powiem, że ucieszyłem się, kiedy zobaczyłem plotkę, jakoby on miał zostać wyrzucony z Naughty Dog przez Sony Japan. Jest wiele przesłanek, które na to wskazuje, a mianowicie jest to najnowszy trailer gry Intergalactic, który nie został pozytywnie przyjęty przez graczy, zmiana jego postów na chronione na Twitterze, a także to, co powiedział na temat The Last of Us 3. Ale zanim przejdziemy do mięska tej całej historii, to najpierw prześledzimy sobie pokrótce jego historię w Naughty Dog. W 2003 roku zaczął pracę jako stażysta programista i pracował nad Jak and Daxter. W tym samym czasie Amy Hennig dołączyła do Naughty Dog, kiedy pracowała nad Legacy of Kain. Amy Hennig będzie tu bardzo ważna w tej historii. Druckmann pracował nad takimi grami jak Uncharted, gdzie nauczył się fachu i były to takie większe sukcesy Neila Druckmanna. Oczywiście kluczową rolę grała tutaj Amy Hennig, która to zajmowała się tworzeniem scenariusza i kontynuowali tak swoją pracę przez drugą część, potem trzecią część. Amy Hennig ciągle była za sterem, ciągle decydowała, aż w końcu doszło do Uncharted 4. I tutaj zaczyna się intryga, bo w 2013 roku, czyli rok przed wydaniem Uncharted 4, Bruce Straley razem z Neilem Druckmannem tworzą taką grę, która nazywa się, pewnie ją znacie, The Last of Us. I w tej historii są dwa ważne elementy. Pierwszy jest taki, że Neil Druckmann jest pochodzenia amerykańsko-żydowskiego, to się przyda potem, a drugi jest taki, że Bruce ciągle kontroluje ten projekt i ciągle kontroluje to, co robi Neil. Teraz docieramy do 2014 roku, kiedy to Amy Hennig opuszcza Naughty Dog, nie wiemy oczywiście na jakich warunkach, i wtedy projekt przejmuje nikt inny jak Neil Druckmann. Plotki mówią, że 70% pracy Amy Hennig zostało wyrzucone, a Neil Druckmann wręcz planował zabicie jednej z głównych postaci, czyli żonę Nathana Drake'a. I już ludzie spekulowali, że Nathan wyruszyłby na jakąś podróż, żeby się zemścić, ale na końcu wybaczyłby osobie, która ją zabiła. Ale nic straconego, w roku 2018 Druckmann zostaje awansowany na wiceprezesa i wydaje The Last of Us 2, czyli pierwszą grę, nad którą miał pełną kontrolę. I jest to też pierwsza gra, która tak bardzo podzieliła fanów na dwa obozy, bo jeden obóz mówi, że ta gra jest spoko, a drugi uważa, że ta gra to pełny bullshit. I w końcu w 2024 roku Naughty Dog zapowiada swoją kolejną grę i jest to Intergalactic The Heretic Prophet, nad którą Druckmann ma pełną kontrolę, tak jak to było w The Last of Us 2, i opinie graczy są w większości negatywne. Na tapecie mamy trzy kontrowersyjne tematy, bo z jednej strony od długiego czasu nie została wypuszczona żadna nowa gra od Naughty Dog, tylko został wypuszczony remaster The Last of Us 2, które wyszło w 2018 roku Potem zostały wypuszczone dwa remastery jeszcze The Last of Us i nic w tym temacie się nie działo, chociaż niektóre osoby mówią, że lepiej, jeśli by ten Neil Druckmann już więcej nie pisał. Z drugiej strony mamy właśnie tę grę Intergalactic The Heretic Prophet, wokół której jest wiele kontrowersji, do których też za chwilę dojdziemy. I trzecim tematem jest też serial The Last of Us od HBO, który będzie miał swój drugi sezon w przyszłym miesiącu i o ile pierwszy sezon został przyjęty pozytywnie, to drugi sezon jest trochę dziwny. Zacznijmy od tego, że Neil Druckmann nie ma problemu ze zmienianiem swojego zdania i oszukiwaniem swoich fanów. Na przykład w jednym z wywiadów powiedział, że specjalnie w trailerze The Last of Us 2 Joel został umieszczony gdzieś w dalszej części historii, bla bla bla, wiecie, o co chodzi. A jedną z rzeczy, które na przykład w tym serialu są dziwne, jest to, że jako casting dla Abby została wybrana taże dziewczyna, która w ogóle Abby nie przypomina, ponieważ został zorganizowany casting na Abby i nie znalazł się nikt, kto by swoją budową przypominał tejże kobiety zacnej. No to co powiedział Neil Druckmann? Powiedział, że wygląd nie ma znaczenia i można opowiedzieć też dobrą historię z wykorzystaniem kobiety, która będzie wyglądała tak. Problem w tym, że kiedy wypuszczali The Last of Us 2 i wiele osób narzekało na wygląd Abby, wtedy jakoś wygląd miał znaczenie. Ale w serialu ten wygląd już znaczenia nie ma. No i oczywiście jest też temat Ellie, którą na przekór niektóre osoby się strasznie zachwycają, pomimo tego, że trochę w grze aktorskiej jej nie wychodzi. I niektóre osoby się ucieszyły, a niektóre zasmuciły, bo w jednym z wywiadów Neil Druckmann powiedział, żeby nie stawiać na to, że będzie kolejna część The Last of Us 3. Z kolei kilka dni później pojawił się przeciek z branży, że The Last of Us 3 jest w zaawansowanej produkcji i już nagrano niektóre ze scen. Tylko dla mnie to trochę jest dziwne, bo to się w ogóle nie wyklucza. Mi się wydaje, że Neil Druckmann mógł mówić o grze, bo powiedział coś takiego w jednym z wywiadów, że nie wie, ile jeszcze pomysłów mógłby opowiedzieć, ile historii mógłby z głowy wyciągnąć. A The Last of Us 3 tutaj to chodzi pewnie o serial i o trzeci sezon tegoż serialu, bo jest wiadomym to, że ten serial ma się rozgrywać na przestrzeni co najmniej 3 sezonów. I albo to jakieś dziwne tłumaczenie, albo niezrozumienie, albo faktycznie gra jest w zaawansowanej produkcji, a niektórzy aktorzy nie tylko zostali obsadzeni, ale Naughty Dog nagrało już pierwsze sceny. Jeśli to jest gra, to się boję. A w zeszłym roku fala hejtu posypała się na Neila Druckmanna przez ten wywiad dla Sony, w którym Sony podobno przeinaczyło słowa Neila Druckmanna, pisząc, że nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak ta nowa gra odbije się echem, zwłaszcza po sukcesie The Last of Us, ponieważ może ona zdefiniować na nowo główne postrzeganie gier. I Neil Druckmann zarzeka się, że było to coś bardziej w stylu Więc nie tylko jestem podekscytowany dla tej gry, którą robimy i jest to coś świeżego dla nas, ale jestem też podekscytowany, żeby zobaczyć, jak świat na to zareaguje. Jak widzicie, to są dwa różne znaczenia <laughs> tego samego zdania. Plus jeszcze tutaj się mu dostało za to, co mówił odnośnie AI, czyli wykorzystywania AI, żeby łatwiej robić gry. Więc tutaj musicie odpowiedzieć sobie sami, w którą wersję bardziej wierzycie. Czy Neil Druckmann tak powiedział, a ja sądzę, że ma do tego ego, czy może zostało to przeinaczone przez Sony. Oczywiście ja korzystam z Wayback Machine, to zostało usunięte ze strony Sony. I teraz docieramy do burzy, która rozgorzała w ostatnich dniach, bo Neil Druckmann prowadzi podcast razem z Craigiem Mazinem, czyli reżyserem The Last of Us między innymi. I tam było powiedziane odnośnie The Heretic Prophet, że jest to gra o wierze i religii, co do której Neil Druckmann zażartował, że na pewno dostanie mniej hejtu niż The Last of Us 2. I oczywiście na to Craig Mazin odpowiedział: who the fuck cares, czy coś w tym stylu.
<laughs> It's funny. It's like I joke about this with the team. It's like, oh, we made a game with The Last of Us 2. We made certain creative decisions that got us a lot of hate. A lot of people love it, but a lot of people hate that game.
Who gives a shit?
Exactly. But so the joke is like, you know what? Let's do something that people won't care as much about. Let's make a game about faith and religion.
Ej, zresztą z tego, co widzę, to chyba są dwa różne wywiady, bo ten, który oglądałem, to był z Craigiem Mazinem i tam też było mniej więcej w takim samym stylu to utrzymane, a tutaj jest kimś, kto nazywa się Garland i tutaj też było, że The Last of Us sprawiło, że zrobiliśmy pewne wybory, z których dostaliśmy dużo hejtu, wiele osób to pokochało, a wiele osób nienawidziło tej gry. Kogo to kuźwa obchodzi, powiedział Garland. No super, fajne podejście do graczy, którzy płacą swoje pieniądze, żeby zagrać w waszą grę. I dostaje się mu nie tylko dlatego, bo jest to człowiek, który bardzo lubi pokazywać swoje przekonania w grach wideo, a mianowicie w The Last of Us 2 było wiele ciekawych sytuacji, a mianowicie dość wiele osób sugerowało, że ci źli w The Last of Us 2 są chrześcijanami, więc tak naprawdę walczymy z chrześcijanami i oczywiście nie mogło zabraknąć Diny, czyli dziewczyny Ellie, która jest pochodzenia żydowskiego, więc technicznie, kiedy Abby bije Dinę, to jest to antysemickie. No i oczywiście był taki cudowny mem, że kiedy wchodzimy do żydowskiej świątyni, to nie jesteśmy w stanie wystrzelić w żaden święty symbol. Także Neil Druckmann po wygryzieniu Amy Hennig z Naughty Dog, mogąc zrobić jaką grę tylko zechciał, zrobił grę o walce z chrześcijanami, a jego kolejna gra będzie o walce z chrześcijanami. Oczywiście to będzie futurystyczny świat, ale nie musicie się obawiać, nawiązania też tam na pewno się znajdą. Także jeśli czekacie na kolejny sezon The Last of Us, albo The Last of Us 3, albo Intergalactic, to życzę wam po prostu miłej zabawy. Personalnie oglądałem z żoną pierwszy sezon The Last of Us, bardzo jej się spodobało i w sumie drugi będę oglądał głównie dlatego, bo jestem strasznie ciekawy jej reakcji na pewną scenę, która wydarzy się na początku serialu. A wam tymczasem dziękuję za oglądanie. Co sądzicie o Neilu Druckmannie, czy też jak to niektóre środowiska nazywają go Cookmanie? No jeśli spodobał wam się ten materiał, to zostawcie po Sobie suba albo łapkę. Wielkie dzięki za oglądanie i zobaczymy się w kolejnym materiale. Na razie, cześć, cześć.